Takich targów w Polsce jeszcze nie było. Przenosimy targi w świat online. Weź udział w pierwszych wirtualnych targach nowych mieszkań i domów. Poznaj kompletną ofertę deweloperów z Warszawy i województwa mazowieckiego. Wybierz mieszkanie idealnie dopasowane do Twoich potrzeb z sześciu tysięcy ofert nowych mieszkań i domów. Skorzystaj z unikalnych promocji i zaoszczędź nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych. Jeśli masz w planach wykończenie lub remont mieszkania czy domu, weź udział w konkursie na projekt kuchni. Kto wie, może to właśnie Ty spełnisz marzenia o nowej, komfortowej kuchni. Do wygrania nagrody o łącznej wartości pięćdziesięciu tysięcy złotych. Wirtualna platforma otwiera nowe możliwości, dzięki którym w łatwy i wygodny sposób przejrzysz dostępne oferty z wybranych inwestycji, a dedykowany czat zapewni pełną interaktywność z wystawcami. Zainspiruj się, biorąc udział w merytorycznych prelekcjach prowadzonych pod patronatem Business Insider Polska. Eksperci i goście opowiedzą między innymi o wizji Warszawy za piętnaście lat, o tym, które z dzielnic miasta zasługują na szczególną uwagę kupujących, a także doradzą, czy to dobry czas na inwestowanie w nieruchomości. Zarejestruj się już teraz i odbierz kompletny poradnik, w którym krok po kroku przeprowadzimy Cię przez cały proces zakupu nieruchomości od dewelopera, wyjaśniając wszystkie aspekty prawne. Do zobaczenia w dniach siedemnastego dziewiętnastego marca na wirtualnych targach nowych mieszkań i domów.